Siema, jestem TeeSH, a z nami gościnnie jest dzisiaj,
Ja, cześć.
czyli Dorian.
No.
Mm.
Czołg.
<laughs> Czołg! E, czyli dobra, to będzie nasza nowa seria. Będziemy zapraszać różnych ludzi. E, to będzie po prostu taki multik, aby przetrwać, nie? Tak?
Survival po prostu.
No, no. No więc tak. Mm, co?
No to jedziemy.
Zaczynamy grać.
Trzeba drewno z- z- zebrać.
No. No to dobra, ciskamy.
No to butem w mordę.
E!
O, patrz! Wioska N P C.
O, fajnie. Już na samym starcie.
Ale fajnie, chodź, idziemy. Zboże trzeba zebrać, bo to na jedzonko.
No.
Idź po zboże, ja idę do kowala.
Dobra. Au, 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 au.
Ciekawe, co dostaniemy.
Au! E.
O, y, ale ładnie. Obsydian, chlebek, jabłuszka, żelazny hełm, buty.
Czekaj, muszę zobaczyć.
Ja biorę hełmik. No!
<laughs> Masz. Ja biorę but, e, czapeczkę. W piecykach nic nie ma.
Dobra, zbieraj. Yy... O, N P C. O, chodź im podkradniemy książki, bo książki się przydadzą.
No. To niszcz wandalu.
Ja nie być wandal, ty być.
Tak.
Ja mam małe F P S i mnie lagować.
Um, no ja też mam trochę dosyć mało F P S-a.
Więc przepraszamy za lagi.
No, jeżeli będą lagi, to sorry. Um, tam wolę nie wpadać.
I'm sorry. Czemu wpadnij, chodź ci pomogę.
Chodź. No, ja ci powiem.
Yy, znalazłem piramidę. Nie piramidę, tylko tamte, o tamto, o coś.
Gdzie ty widzisz piramidę?
No tam daleko.
M, mi się nie wczytały czanki.
<laughs> Traledy.
No, dobra, ciskamy.
To chodź.
Ła, charge'ujemy.
Dawaj na świnię. Z, z góry je.
A, e, au, ała.
Oj, sorry, sorry. Sorry.
A, nie ma to jak zes na świnie.
Dobra, chodź, a nie ty ją biczujesz.
Jeżeli będą naprawdę takie lagi, to przepraszamy, ale serwer jest. <gasps> Hamachi. <laughs> Mm.
<laughs> Mój, cicho bądź.
No, jak, jakie ty masz łącze, chłopie, że tak ścina i przepraszamy za to.
Chodź.
<gasps> Biją!
Uważaj tutaj, bo to się zapada.
Wiem, wiem.
E, gdzie tu trzeba stać, bo ja nie pamiętam. Chyba na tym klocku.
Czekaj, tu... Nie, trzeba coś, coś znaleźć.
Nie, e, tutaj trzeba po prostu rozwalić.
Nie, nie, nie rozwalaj, nie rozwalaj, wandalu. Au. Czekaj, chodź, idziemy szukać coś tutaj.
Rozwalam.
Nie, nie rozwalaj! Nie, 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 Dorian. Proszę, nie rozwalaj. Ty biczu.
Dobrze.
Dominik.
Tak, to ja. Słucham.
<laughs> Nie słucham, bo cię...
Bez skojarzeń.
<laughs>
Au.
Dobra, ja tu rozwalam, nie.
Nie, czekaj za mną! Aaa!
Poszło. <laughs> Byś wpadł. O, widzisz? Tam byś takie coś, a my potrzebować budulca, żeby tam wejść. I się stąd wydostać.
To tego... Tego budulca mi znajdź.
A jak ty weszłeś tam do góry? A to.
Tutaj.
Dobra, panie, to bierzemy piasek.
Nie, bo ja biorę wełnę. Ja być koks i biorę pomarańczową wełnę.
Ciekawe skąd. Ja wolę piasek.
A ja wełnę.
To zrób jakieś schodki.
A se rób! Co ja jakiś.
Mudzin za flik.
I kto to mówi? Ojej, ojej, oj. Tak, to są nasze pierwsze odcinki, czyli będą nawet takie... Mm, słabe.
Lamerskie. <laughs>
No. A, profesjonalna amatorka, że tak powiem.
O, spadłem.
A ja mam mało...
Nie stawaj na płytkę, nawet nie próbuj, bo cię zabiję.
To czekaj za mną. A! Au.
<laughs> Brawo.
E, to dobra, czekajcie, ja się... Ups, lag. Ja się teleportnę do Doriana. Mm, oj, no lagi są. Nie!
Zabiję!
Nie!
O, Dominik.
<laughs> Ups.
<laughs>
<laughs> To nie moja wina. O my.
Jaki big fail. Ej, pod nazwą napiszemy Big Fail w wykonaniu mister D G P.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Nie, to już było kolo.
Weź ty idź ode mnie. Tyle mieliśmy rzeczy, wiesz ile tam złota było?
No to ja idę tam.
No to się teraz sisiek, ja idę sobie po drewno.
No to dobra, później się spotkamy. Ja idę do...
Nie wiem gdzie chyba.
Idę do piramid. Czy jak to się mówi? Dobra, ciskamy. Nie ma lipy.
Była na paj... Była na fatik, fating.
Czołg.
<laughs>
Czołgiem wjechali.
Nie no, my mamy bekę, bo mm, my mamy lekcję niemieckiego i pani dzisiaj na lekcji ciao, a my czołg.
<laughs>
Taka beka.
Eee, no. E. M.
M?
Au. Au. To zabolało.
Widzowie, przepraszamy, jakby co, nie?
A! Au, ała. Jedno serduszko.
I tylko cobblestone <laughs> został po tym. O, ruda żelaza.
A wiesz, że tam dalej gdzieś jest y, ten?
Co?
Taki, taki duży diament? Taki, takie, te, taki blok?
Jak diament.
No, ja ci tam pokazać, bo ja tam iść już.
Idę do, do ciebie.
Ty, no mówię, zostań tam, to ty. Chciałem ci pokazać, bo tam jest diament.
Diament?
No.
Gdzie ty skaczesz?
Blok diamentu. Ojeju, małe F P S-y.
No, naprawdę. Sorry za te ściny, ale w kolejnych odcinkach już się postaramy, aby je zmniejszyć. Halo? Świnia. Chodź tu, bo cię zabiję. Jak się ją zabiję, to wytyfy. Aha, mam mięcho.
Dobra, trzeba będzie gdzieś się później wybudować, nie?
A, wybudujemy jakąś wioskę. <laughs> Wio...
A może w wiosce N P C zamieszkamy na chwilkę?
A.
O, dobra, daj kabla.
A.
Chodź do wioski N P C, co tam zamieszkamy?
Wymiotuję koblem.
Dobra, chodź do wioski N P C.
Dobra. Tra la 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 la.
<laughs> Jak dziewczynki na polanie.
Tra la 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 la. Tra la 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 la.
<laughs>
Au, au.
To będzie tylko tak. Biegniemy, biegniemy, patrzymy. Ciołk!
Słoneczny patrol.
Ja biorę ten domek.
Ja ten. To jest mój.
No.
Albo nie, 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 ja biorę inny. Ja brać.
A pokaż tego wyposażenie.
Au. Ja biorę ten. To jest mój. Idź, idź, wandalu.
Dobra. E, dasz, dać ci workbencha
A no, daj.
i trochę drewna.
No.
Masz. I masz. I się czep.
U.
O, dobrze, że u mnie nie ma tego N P C.
Aha, u mnie też nie ma. U ciebie jest, murzyn.
Roled nie ma.
Nie.
Poszedł stąd.
<laughs>
Widzisz? Chciałem, jak ja jestem umysłowy. Chciałem żwirem zrobić kamienny kilof.
No. <laughs> Ojej, oj. Dorian, już masz problemy z psychiką.
Psychiką.
Eee, murzynie.
Odezwał się Murzyn.
<laughs> Ta, takie filmiki akurat będą na lajcie nagrywane.
Mówię.
Albo...
No, my tam będziemy się śmiać, dla beki wyzywać. Tam, żeby nie było, nie, że y, będziecie nas hejtować.
No.
Ej, jak się wyzywają.
Ech. E, dobra, my, my robimy małe cięcie, no bo mi się znowu do domu dobijają, więc małe cięcie.
No to ma być.
No i dobrze, już jesteśmy po cięciu.
Ponownie, no. I y, u mnie zamieszkali dwaj współlokatorzy. Ten po prawej z fartuszkiem jest Edek, a ten po lewej to jest...
Zenek. <laughs>
<laughs> Nie, to będzie paździoch.
O, fajnie. No.
No dobra, ja tam już piecyk mam.
Ja wykopię troszeczkę kobla.
Ała.
Wiesz co, węgiel kop, to być ważne.
E, to daj mi ten węgiel.
No to węgiel kop mówię, a nie
E, e, to właśnie mi go znajdź, to go wykopię.
być głocha.
Ty być głucha. <gasps> Akurat na zawołanie węgiel.
Ja mam prośbę, cięcie na chwilę.
E, dobrze, kolejne cięcie.
Przepraszamy.
Przepraszamy. No i dobra, już jesteśmy po kolejnym cięciu. Um, no.
Zeplazamy.
Mam nadzieję, Dorian.
No dobra, cicho.
Hehehe. Ale słuchaj.
Golet. Jezu, ten deszcz mi laguje. Ja nie wiem, jak go wyłączyć.
E, czekajcie, cieka ciekawe czy Weathersun... Oj, nie działa.
Brzydki Weathersun.
<laughs> E, co ty nie lubisz tego?
<laughs>
E, słońca?
Ty tutaj kopać, a nie gadać. Co ty mnie becz?
Au! E, ogółem to przez ciebie, Dorian, mamy piękne lagi. Nie?
Się cieszę, że w ogóle gramy.
Oj tam, oj tam. <laughs>
Dobra, da, kop się tutaj dalej, bo trzeba znaleźć żelazo.
Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. No co za... No co za lamusy... Czterech lamusów w moim domku mieszka.
A u mnie było dwóch.
<laughs> Obie trzech teraz. Jeden wyszedł. Lamus. Chodź tu, gnojku. Dawaj, no na solo. Nie no. Czekaj, to jak ja wam pokażę. No i co powiesz? Ty no nie dawaj mi żadnych papierów. Au, au. No, oj, lak.
Ale ty ich walisz. <laughs> Bez skojarzeń.
<laughs> E.
Trolled.
Oj, coś lagi. Oj, Dorian, Dorian. Coś słaby ten twój internet. Mm.
U P C nie moja wina.
No ale też mam Z P C i co? Lepiej się sprawuje od twojego.
Cicho bądź.
Twój to chiński jakiś.
Twoje chińskie czopki.
<laughs>
Kij ci w czopki.
Moje teksty zgapiasz.
Nie.
Tak.
Butem w mordę.
Dobra, ja idę na polowanie.
Guten tak.
Mój kapelusik straciłem.
Nie, to już wieczór się robi, czy to jest ranek?
E.
Ja, ja nie ogarniam, bo deszcz pada. No dobra, to guten tak na razie, a później będzie guten Abend.
<laughs> Jarasz się tym niemieckim chłopie.
<laughs> Ten niemiecki mnie rozwala, ja na każdym się sisiam z tobą. Jak siedzimy w ławce.
<laughs> Dobra. E.
Uważaj, bo to się zasypie.
Eee, dziękuję. Au!
<laughs>
Ty! Chodź tu, gnojku.
No nie, dobra, nie rób trzy serduszka.
Dawaj P V P.
No nie.
Tak.
Dobra, poczekaj, jeszcze jedno żelazo znajdę.
Ty, nie, ty, ty przy domku zostań. A ja idę po mięchu.
Już się spadło, jo, ale bym takiego laga miałem. O fuck, nie mam jedzenia. Padnę zaraz. To wszystko przez ciebie.
Ja mam e, pół tej, tej, tej kosteczki. I nie, i nie sapię.
A,
Tak jak ty. Uuu, jak to wyglądało?
a ja nie wiem, czy my mamy peaceful, czy co?
E, P C full nie ma. Chyba.
A jak to być hard?
W T F.
<laughs>
M. Kolejny lag.
Twoja wina.
Au.
Proled.
Mm. No, świnia. Halo. Gdzie ty być?
To ja?
Yy. Ty jesteś świnia?
To ja nie.
<laughs>
Nie.
Dobra, powaga, powaga.
Rozśmieszasz mnie, chłopcze.
Chłopcze, uważaj, do kogo mówisz.
A ja zaraz dednę i nie będzie fajnie.
Jak to nie?
Ile masz serduszek?
Pół życia. No, halo, owca.
Masz pół serduszka?
No, nie, pół tego życia, czyli gdzieś, no, pięć tych, tych.
A schodzi ci cały czas głód?
Yy, schodził, ale już nie.
Znaczy się yy, serce.
No nie, już nie schodzi.
No to chyba mamy wtedy peaceful.
Um, chyba tak.
No to trzeba włączyć mopki, bo co to być za gra?
No, je, wiesz, to nie mój serwer.
No dobra, to dawaj cięcie.
Może nie. Nie, dobra, w kolejnym odcinku zmienimy sobie.
No ale to tak bez sensu, panie.
No panie. Mm, dobra, ja ciskam.
Mm, dawaj.
Co to za murzyn stoi? Bez kina. Daj...
A chcesz żelazem w łeb?
D- daj to, co możesz mi dać.
Nie.
Daj murzynie.
<laughs> Idź, trzep się.
Hmm. Foch.
Idź sobie potrzepać.
Foch. <laughs> Foch. Mam focha. <laughs>
Zrób F pięć, ale nie patrz się na twarz, okej? Odwróć się.
A!
Odwróć się i zrób F pięć.
No. Ja to widzę! A!
Charge.
Aaa!
Lamus.
Nobek. Aha. Hop, hop. Hop, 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 hop.
Ale też dobrze, że mnie zabiłeś. Głód mi się odnosi.
<laughs> No widzisz? Ja wiem, co dobre. Mm.
Oddałeś mi moje rzeczy?
Tak.
Mhm, kobla zabrałeś, deski zabrałeś.
Nie. Nie zabrałem.
Tak, bo tutaj nic nie leży chyba, nie?
Na, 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 na.
Oddaj, zło oddaj złodzieju.
Masz. Różdżkę Harry'ego Pottera.
Gdzie?
Tutaj leży. Przed moim homem. Jakiś murzyn za oknem mi lata.
<laughs> Ja widzę, że masz baga i weź jeszcze raz tak stań.
A.
Ja, ja miałem przed chwilą baga, że ty stałeś poza oknem.
Ale ja jestem kozacki.
Ale nie, nie jesteś kozacki. Wjazd na chatę.
Wyłaź z mojego domu, wandalu.
Zabieramy, co się da.
Nie. No, oddaj, Dorian.
No dobra, oddam ci, ale no połowa dla mnie, ty lapsie, co ty zrobiłeś.
Nie no, daj mi trochę.
No tak, ja też chcę coś.
Nie, murzynie. A drewno?
No rzuciłem ci. Masz i siorbaj chyba.
Że co?
Nic, nic.
Ojej. No i dobra, to chyba będzie na koniec w tym odcinku. No bo co możemy więcej pokazać? <laughs>
W następnym odcinku pójdziemy gdzieś do kopalni, pokopać coś.
No właśnie.
Pójdziemy poszukać jakiegoś miejsca na domek.
No i pewnie będzie z nami nowa osoba jakaś zagra.
Chyba.
Chyba, chyba. Tak więc chodź, murzynie, tutaj sobie
No właśnie. O, o chodzi.
sta- E!
Ale stań porządnie.
E! Fu! Dobra, e.
Czekaj, bo ja tutaj srakę wcisnę, a ty...
E. Dobra, z takim akcentem się żegnamy z wami, więc do widzenia. Łapkujcie, subujcie i do zobaczenia. E, pożegnałbyś się?
Yy, <laughs> na razie, kopię się.
No, na razie. Do widzenia.